Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Zapraszam Ciebie do praktyki w jesiennym lesie. Spotkaliśmy się tutaj już wiosną, teraz ten las nadal wygląda pięknie. Praktyka będzie dotyczyć generowania ciepła w ciele. Jest to praktyka, która się nazywa generator systemu Wuji Hundun i dzięki tej praktyce będziesz czuć więcej siły i witalności w ciele, bo ona gromadzi, gromadzi, generuje ciepło. I jest to ruch, który pochodzi z Twojego dolnego dantien. Właściwie w praktyce Qigong każdy ruch powinien zaczynać się tutaj, w dolnym dantien. Będziesz obracać dłonie, które będą połączone ze sobą punktem Lao Gong, ale nie tak, że sklejone razem, tylko troszeczkę oddalone od siebie. Luźne ramiona, łokcie, nadgarstki. Piękna praktyka, która również aktywuje smarowanie, że tak powiem, ramion, rozluźnia łopatki, pięknie też rozluźnia biodra, ale też ten ruch nie jest taki bardzo swobodny w biodrach, tylko właśnie czujesz masowanie w dolnym odcinku kręgosłupa i bardzo piękna praktyka na jesień, na zimniejsze dni, ponieważ podczas tego ćwiczenia będziemy utrzymywać wizualizację kuli ognia między dłońmi, która powiększa się i też przechodzi przez Twoje ciało na wysokości dolnego dantien, czyli tutaj, gdzie jest zbiornik Twojej witalności życiowej, Twojej siły życiowej i też od dantien w kierunku punktu Mingmen. Mingmen jest to punkt, który znajduje się między nerkami i jego rolą jest puszczanie siły życiowej, jest to brama życia i jest to punkt na meridianie Luo Mai, który jest meridianem Yang, czyli meridianem ognia. Przód ciała jest Ren Mai i to jest Yin meridian, czyli będziemy przechodzić przez tę bramę ognia i później wracać z powrotem do nakręcania naszej kuli energii, ognia, ciepła. Ten ruch jest bardzo przyjazny dla ciała. Zachęcam Cię do eksperymentowania, popatrzenia, co się dzieje z moim ciałem podczas tej praktyki. Jeśli masz jakieś pytania, zawsze możesz napisać do mnie komentarz. Zapraszam Cię, zaczynamy. Praktykę rozpoczniemy od krótkiej rozgrzewki. Stań ze stopami na szerokość bioder i otrząsamy ciało. Po to, żeby rozgrzać je. Stawy są miękkie, czyli kostki miękkie, kolana, biodra, ramiona, łokcie, nadgarstki, rozluźniona szyja i stabilnie stojące na ziemi stopy. Otrząsasz ręce w stronę ziemi, tak jakby miały z nich, miała z nich spłynąć woda. W lewo W prawo, w dół, w przód, do góry, na boki i w dół. Teraz zatrzymaj brzuch i pozwól, żeby ręce zatrzymały się na samym końcu same. Czujesz najprawdopodobniej pewien rodzaj drgań, wibracji w dłoniach, więc pozwól, żeby rozeszło się na łokcie, na ramiona, na całe ciało i otrząsaj teraz ciało w prawo i w lewo. Trochę przestrzeni między rękoma a tułowiem, czyli pod pachami. Rozluźnij biodra. Otrzep całe ciało od góry w dół. Okay. Teraz zamknij dłonie w kubki chi, czyli wszystkie palce dłoni połączone są razem. Luźne ramiona i twoje centrum jest przez środek ciała. Generator ruchu jest w dantien, dolnym dantien, czyli pod pępkiem.
I zaczynamy.
Skrętem w prawą stronę, lewa ręka pod obojczyk, prawa ręka na nerkę z tyłu. Hop. Kilka razy. Pamiętaj, żeby nie wyginać kręgosłupa, bardziej wydłużasz ciało i ręce nie unoszą się same. Właściwie ty nie unosisz tych rąk, nie zginasz łokci. Pozwalasz, żeby one takim ruchem zamaszystym poleciały pod obojczyk i poleciały na nerkę z tyłu. Najlepiej z tyłu, jeśli będzie to wnętrze dłoni. Jeśli masz z tym trudność, może być też zewnętrzna część, powierzchnia dłoni. Ok. I teraz postaw stopy stabilnie. Twoja dłoń, która uderza pod obojczyk, uderza na początku, na początek meridianu na płuc, czyli wzmacnia też przepływ chi przez meridian płuc, wzmacnia płuca, a płuca są tutaj bardzo istotne jesienią i zimą. No i nerki też. Wnętrze dłoni w stronę nieba. Wdech. I zrobimy szybki ruch w dół, luźno opadające ręce i od razu z wdechem do góry. Wnętrze dłoni, wdech, wydech. Luźno opadające ręce. Staraj się, żeby broda była skierowana cały czas w stronę gardła, czubek z, w, głowy w stronę nieba. Luźno wydech w dół, miękkie kolana i nie zginasz brzucha.
Jeżeli czujesz, że to dla Ciebie za trudne unieść ręce nad samą głowę i czujesz blokadę przy dłoniach i rękach, właściwie ramionach, przy ruchu dłoni w dół, możesz zrobić to trochę niżej, na wysokość oczu lub klatki piersiowej, po bokach ciała. Pozwól, żeby ręce wisiały po bokach ciała i rozluźnij. Spokojnie poczekaj, aż same się zatrzymają. Dobrze, teraz krótki masaż ostukiwania ciała. Zatrzyj dłonie z wydechem. Intencja w stronę dłoni, w stronę ciała. Przywitaj się ze swoim ciałem. Połóż dłonie na środku mostka, czyli na punkcie Renmai siedemnaście. Oddychaj do tego miejsca. Powiedz dzień dobry swojemu ciału. Zjedź w dół w stronę brzucha i okrężne ruchy, okrężne, e, spiralne ruchy powiększające się w lewo. Wydech, w prawo wdech. I coraz mniejsze ruchy w stronę pępka. Luźne ręce w dół. Teraz prawa ręka na serce. Zacznij ostukiwać. Punkt, o którym wcześniej wspomniałam, to jest wzmacnianie układu immunologicznego, również uspokajanie ciała, uspokajanie emocji. I całym kubkiem chi pod obojczyk aż do końca, do ramienia, pod pachą, zewnętrzna krawędź ręki. Możesz trochę więcej czasu poświęcić przy stawach. Tam jest dużo punktów meridianu płuc i serca. I oklepywanie dłoni po zewnętrznej stronie, po zewnętrznej krawędzi ręki, za plecami i w dół. Zmień rękę. Możesz całą dłonią lub czubkiem palców, żeby bardziej skierować się w stronę dokładnie tego punktu, który chcesz ostukiwać. I tutaj zamknięta dłoń ze wszystkimi palcami razem działa jak bańka chińska. Wyciąga toksyny, otrzypuje skórę i wai chi, które jest wokół ciała, wyrzucając toksyny, pozbywając się też napięć z mięśni, z ścięgien.
I zewnętrzna krawędź. Ostukujesz lewą ręką prawą dłoń, rękę, biceps prawej ręki i bark. Wróć do klatki piersiowej. I teraz powoli przez piersi, szczególnie u kobiet, brzuch, delikatnie przez e, dół brzucha i przez pachwinę i troszeczkę intensywniej zaciągając ręce do góry, zaciągając chi do góry. Przy kolanach, przy kostkach, przody stopy, kostki na zewnątrz i do góry, boki nóg i pośladki. I nerki. Częścią zewnętrzna krawędź dłoni, tutaj gdzie jest kciuk i palec wskazujący, nie zaciśniętą pięścią. Bardzo ważne, żeby wydawać dźwięk. Okay. I pomasuj teraz punkt Ming Meng. Może być zewnętrznymi krawędziami dłoni lub wewnętrzną krawędzią, czyli punkt między nerkami. Jest to punkt ciepła, punkt ognia, brama życia. Połącz teraz stopy razem i poczuj, jak Twój punkt Yang Chuan, czyli nerka jeden, otwiera się na chi Matki Ziemi. Teraz poczuj, jak chi Matki Ziemi przepływa przez Twoje ciało do bioder, do nerek. Rozluź. Osadź ciężar ciała na prawej nodze. Lewa noga odchodzi na szerokość bioder w lewo. Teraz lewa ręka u dołu, prawa ręka u góry. Trzymasz kulę Wu Ji w dłoniach. I aby zacząć praktykę generatora, obkręć kulę Wu Ji. Jeszcze raz. I teraz ułóż ją między dłońmi. Możesz sobie wyobrazić, że między dłońmi trzymasz ognistą kulę, która daje ciepło Twojemu ciału, która daje ciepło Twoim dłoniom. Ale pamiętaj też, że ten ruch, który teraz wykonujesz, obracania dłoni, gdzie punkty Lao Gong po środku dłoni są ze sobą połączone, Obracają się, dotykają się, oddalają się od siebie, krążą wokół siebie, obtaczając ognistą kulę, która jest między dłońmi. I ruch jest generowany z Twojego brzucha, z Twojego dantien. Czyli czuj dokładnie, jak ten ruch dzieje się również w Twoich organach wewnętrznych, w Twoim brzuchu. Kiedy prawa ręka chce iść w przód, pozwól, żeby Twój brzuch kierował się w przód. Kiedy lewa, lew, lewa ręka, tak? Lewa część brzucha, lewa strona. To jest kwestia też praktyki. Możesz też czuć, że robią to tylko ręce, reszta ciała stoi stabilnie, ale ważne jest, żeby Twoje ramiona i łokcie i nadgarstki były luźne. I też miękkie stawy w dłoniach, w palcach. Nie robisz za dużego ruchu biodrami, nie, one sobie stoją stabilnie. Potem możesz zmienić kierunek ruchu. Pierw możesz kręcić w przód dłonie, a potem do siebie. Możesz większe okręgi robić. Oczywiście nie zbyt wysoko, nie ponad głowę, tylko w granicach oczu i dołu brzucha. I możesz odkręcać w drugą stronę. Z boku wygląda to w taki sposób. Luźne łokcie, luźne barki, nadgarstki. To jest jedna część tej praktyki. I w pewnym momencie, kiedy poczujesz, nie ma tutaj określonego czasu, twoja prawa ręka obciera się o lewą, ale nie dotyka jej. Palce lewej ręki w przód, prawej ręki przechodzą przez tułów na wysokości dantien. Odkręcają się na zewnątrz. Poczuj, jak chi płynie przez czubki palców w przód i w tył. Dłonie zostają nie wysoko, nie na wysokość ramion. I prawe ramię obracasz w przód i naturalnie obraca się cała twoja prawa ręka wnętrzem w stronę nieba i wracasz. I obkręcasz ponownie. Okręcaj.
W którym kierunku chcesz? Poczuj, że trzymasz cały czas ognistą kulę między rękami. Jeśli potrzebujesz, żeby one się rozgrzały, tak? Jeśli potrzebujesz czuć ciepłe dłonie, to ten ruch będzie generował dużo ciepła w Twoim ciele i też dużo energii życiowej. I teraz właściwie generował, gdzie ją zbierał. To jest tak, jakbyś nabierała, nabierał cały czas chi do swojego dolnego dantien. Teraz lewa ręka. I teraz palce prawej dłoni idą w przód, lewa przechodzi przez brzuch, palce w tył. Wydech, patrzysz w przód. Rotujesz ramię, naturalnie wszystkie stawy, dłoń w stronę nieba i zaczynasz ponownie. Puszczasz luźno nawet ręce, jeśli tobie się uda nie przytrzymywać stawów ramion, łokci. Biodra jak najbardziej stabilne i nogi, ale miękkie stawy. Drugą stronę. No, możesz trochę spróbować przyspieszyć, nie napinając zbyt barków zbytnio. Ok? I w pewnym momencie wdech i wydech. I wracasz. Jeszcze raz. Luźno, luźno. Generujemy więcej ciepła w ciele, więcej witalności i wdech, wydech i wracasz. <laughs> A ostatni raz. Możesz spróbować przyspieszyć, poeksperymentować z tym ruchem, zobaczyć, co się dzieje w ciele. I prawa ręka. Później, kiedy już nauczysz się tego ruchu, możesz go robić szybciej albo wolniej. <laughs> Obserwować, którą stronę chcesz kręcić, jak to się dzieje w twoim ciele, jak twoje ciało reaguje, co tobie e, sprawia więcej radości. I wolniej. I wracasz. Na zakończenie ułóż dłonie w stronę dolnego dantien, luźne łokcie lekko na zewnątrz, pachy w dół, miękkie nadgarstki, palce, kolana, kość ogonowa w dół, lekkie kła, czyli przysiadasz na wysokim stołku, broda w stronę gardła, czubek w stronę, czubek głowy w stronę nieba i obserwuj.
Co się dzieje między rękoma, ciałem, brzuchem, dolnym dantien. Zluźnij ręce. Złap kulę chi w dłoniach i na zakończenie podnieś chi ziemi do góry, wdech, wydech. Wdech, zagarnij ziemię, zagarnij energię nieba, yin Matki Ziemi, yang Ojca Nieba. Przyprowadź do swoich płuc, do swojej klatki piersiowej, do serca. Z wdechem i z wydechem w przód. Otwieraj w stronę ziemi, w stronę nieba dłonie. Wdech i z wydechem poczuj, jak całe chi wszechświata, światło otacza Ciebie całym spektrum barw. Przynieś ciężar ciała na prawą nogę, lewa ręka i lewa noga. Dostaw, lewa od dołu, prawa od góry. Zamknij kulę, yin yang. Podziękuj swojemu ciału. Prawa ręka w pięść, lewa ręka otacza i z wydechem w dół. Dziękuję Tobie za wspólną praktykę. Jestem ciekawa, jak na Ciebie działa, czy udaje się Tobie poczuć ciepło w całym ciele. Na końcu tej praktyki możesz jeszcze zrobić krótką medytację, kierując dłonie w stronę dolnego dantien. Możesz skierować je bardziej w stronę e, nerek, nadnerczy i wyobrazić sobie, wizualizować, jak ciepło z tych dłoni, które obracały tę ognistą kulę, płynie do Twoich nerek i nadnerczy i rozchodzi się na całe ciało. W dół, w stronę nóg i w górę, w stronę tułowia, głowy, rąk. Przepływa przez całe Twoje ciało. Liczę na to, że ta praktyka sprawi, że Twoja codzienność w te coraz zimniejsze dni będzie bardziej radosna i będziesz mieć jeszcze więcej energii i siły i ciepła w ciele, czego Tobie oczywiście życzę. Życzę Tobie dużo zdrowia na ten czas. Dbaj o siebie, korzystaj z nagrań, które są na moim kanale i wspieraj Twoje ciało, wspieraj swoje zdrowie.
Jeśli poczujesz, że z-, zaczyna się trochę więcej, e, smutków albo melancholii, sięgnij po praktykę Qigong. Sięgnij po na przykład generator, który jest szybszy, <laughs> który może dać trochę więcej radości i poczucia takiej właśnie, e, takiego ruchu, którego brakuje nam, e, na zewnątrz, e, w tym zimnym czasie. Życzę Tobie jeszcze raz zdrowia. E, jeśli spodobała się Tobie praktyka, pomyśl o tym, może zostawisz like, może podzielisz się z kimś, kto będzie tego potrzebował, komu się to może również spodobać. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, subskrybuj mój kanał i zapraszam Cię na kolejne wideo i również na moją stronę w w w kropka kalyani yoga qigong kropka com. Tam znajdziesz różne kursy, e, też praktyki, e, dotyczące Twojego ciała, praktyki Qigong i informacje, jak możesz więcej, e, dla siebie zrobić poprzez tę praktykę. Dziękuję Tobie bardzo i pozdrawiam. Do zobaczenia następnym razem.